Dzisiaj przed nami niesamowicie ciężkie wyzwanie, ponieważ świat, w którym aktualnie się znajdujemy, jest mega niebezpieczny. A to też dlatego, że lawa na tym świecie podnosi swój poziom co pięć sekund. Także przejdźmy do oglądania. Także zaczynamy, moi drodzy, słuchajcie, lawa w tym momencie powinna co sekundkę chyba zacząć wzrastać. Yy, no właśnie, powoli się pojawia, ale zanim zaczniemy uciekać, cokolwiek robić, yy, to opowiem wam kawał. A jak się uśmiechniecie, to zostawicie łapkę w górę. Wiecie, jakim samochodem jeździ radio? Radiowozem. <laughs> Dobra, to było głupie, słuchajcie. Zacznijmy cokolwiek tutaj budować. Znaczy budować, zbierać rzeczy, które przydadzą nam się potem do ucieczki coraz wyżej, bo nie jest to normalny świat, słuchajcie, ponieważ możemy uciec do góry na różne wyspy. A jak sami widzicie, lawa w każdym momencie tutaj nam rośnie. Musimy zrobić jakieś rzeczy, przede wszystkim miecz, jakiś kilof i słuchajcie, jak najszybciej zacząć <laughs> nie tyle co uciekać, ale przygotować sobie materiały też, żeby zebrać jakieś żarcie. Także, słuchajcie, ja nie marnuję czasu, bo tutaj faktycznie powoli nam się zaczyna śpie- spieszyć. Zróbmy sobie chociażby kilof i jakiś mieczyk, żeby miał jak podskakiwać, słuchajcie. Jak można w ogóle stąd uciec, bo wspominałem o tym na początku, jest na to szansa, a mianowicie, słuchajcie, możemy to zrobić w taki sposób. Ej, łopatę jeszcze weź zrób, hopi! Czy nie zdążę? Halo, łopata, szybko łopatę dawaj zrób, bo muszę wykopać ten, no, ziemię, żeby się podciągnąć wyżej, słuchajcie, ta lawa jest coraz wyżej, to zaraz mnie obleje. Halo, nie wiem jak uciec stąd powoli, bo tutaj jest kamień, halo, przez co pięć sekund wszystko tutaj rośnie. Nie wiem, czy to jest dobry sposób na uciekanie stąd, słuchajcie, to chyba jest mega słaby sposób. Gdzie jest ta lawa w tym momencie? Boże, zawsze były takie spokojne odcinki, a dzisiaj po prostu się nie da. Dzisiaj jest mega... <laughs> Straciłem workbench, słuchajcie. Nawet drewna nie mam, żeby teraz workbench sobie zrobić. Okej, czy jestem już gdzieś wyżej? No nie, słuchajcie, chyba źle to zrobiłem w ogóle, źle chyba zacząłem, nie wiem, czy uda mi się stąd w ogóle uciec wyżej. Ten świat, słuchajcie, też w ogóle jest specjalnie przygotowany pod to wszystko. Mamy gdzieś tutaj diamenty i tak dalej, wszystko możemy bardzo fajnie znaleźć. Także jeżeli chcecie też sobie zagrać, spróbować i udać, znaczy <laughs> spróbować po prostu przeżyć mnie, przeżyć dłużej niż ja, to macie wszystkie linki w opisie, a także twórca, a przynajmniej gościa, u którego takie coś znalazłem. Także wpadajcie i sobie pobierajcie. A sposób, w jaki można stąd uciec, słuchajcie, jest bardzo prosty, ponieważ mamy na samym szczycie tam portal do endu. Jeżeli uda nam się zdobyć dziewięć ok, jeżeli uda nam się zdobyć te płomienne proszki, a tutaj gdzieś widziałem też spawner, będzie szansa, że damy radę stąd uciec i przeżyć całość, jakby wygrywając całą mapę. Tylko wątpię, że mi się to udało. Ja kiedyś się wybierałem do endu, to ja potrzebowałem mega dużo czasu na to, żeby zdobyć sobie rzeczy. Także <laughs> to jest chyba z dwa dni zbierałem. Także gdzie miejsce, gdzie lawa rośnie co pięć sekund swój poziom podnosi. Najwyżej jak nie dam rady tego teraz zrobić, słuchajcie, to spróbujemy zrobić na troszkę bardziej opóźnionym czasie, bo na ten moment jest mega ciężko, słuchajcie, ta lawa jest już naprawdę bardzo blisko mnie, mimo że ja i tak staram się uciekać. Halo. Dobra, teraz tak, na tej wyspie jeszcze przez chwilę możemy być. Nie ma co tutaj budować w ogóle domku, bo za moment i tak by mi cały tutaj wybuchł. Jedyne co możemy robić, słuchajcie, to po prostu piąć się coraz wyżej i tak powolutku starać się chociaż przygotować sobie jakikolwiek e, lepszy ekwipunek, kamienny kilof chociażby, żebyśmy mogli wykopywać drewno, znaczy drewno, o Jezus, żelazo i węgiel.
A potem, żebyśmy mogli dojść do diamentów. No nie wiem, czy uda mi się to w ogóle to zrobić. Gdzieś tutaj musiałbym znaleźć spawner, słuchajcie. Endermanów na to by wychodziło. Dobra, ja muszę iść do góry już, bo ta, ta lawa coraz szybciej tej zaczyna mnie doganiać i już mnie stópki powoli pali. Dobra, doszedłem do... O Jezus, nie drewnem, tylko ganie, jeden drewno się przyda. Dobra, szybko tutaj. Weźmy sobie... Nie mogę zrobić tego, halo. Dobra, teraz słuchajcie, na faście. Wszystko tutaj trzeba robić mega szybko. Nawet nie wiem, o czym w zasadzie mówić, bo wszystko mnie stresuje, jak mnie ta lawa się podnosi szybko do góry. Boże, nawet jak tak szybko mówię, to mi się delikatnie słabo robi, bo za mało powietrza biorę i ciśnienie mi w głowie wzrasta. Czy, czy gdzieś tutaj nie wiem, gdzie to ciśnienie może wzrastać? Dobra, trochę tego węgla mamy, teraz by przydało się wejść... Czemu ta lawa tak szybko wzrasta? Halo! Przecież nie da rady tak tutaj uciec, no! Szybko, dawaj mi więcej tej ziemi, bo ja muszę jeszcze wyżej wejść sobie poziom. Przede wszystkim jakbyśmy zabrali ten workbench, to też by było dobrze, nie? To to by się przydało, mam wrażenie. Dobra. I teraz tak, muszę jakoś taktycznie do tego podejść i w dobrym miejscu zacząć do góry po prostu iść, żebym dał radę w miarę tutaj, kurczę, sprawnie stąd uciec. Dobra? I do góry dawajcie, lecimy na tą wyspę wyżej. I tutaj, jak sami możecie zobaczyć, diamenty są w ogóle w tych górach przygotowane, więc to nie trzeba <laughs> schodzić nigdzie niżej. Znaczy po prostu wejść do góry. Dobra, idziemy tutaj. Jest, dobra, udało się doskoczyć. Spoko, zaraz mi pęknie ta łopata, niestety, ale dobrze, jest żelazo, słuchajcie, lecimy dalej, jest dobrze. Na razie <laughs> chyba w miarę mi idzie, nie wiem. Jakby, jak będziecie grać, piszcie w komentarzach, jak wam poszło i czy komukolwiek udało się stąd w ogóle uciec, bo wydaje mi się, że jest to troszkę niemożliwe. Jak tutaj Endermanów w ogóle dorwać, w sensie dziewięć ok, chyba że gdzieś jest ukryta skrzynka, słuchajcie, do tego. Tak samo spawner jest tutaj przygotowany e, z tymi, z blazami, żebyśmy mogli ten proszek dorwać. Także wszystko teoretycznie jest tutaj na miejscu, tylko no ok brakuje, nie? Dobra, na szybko, słuchajcie, ogarnijmy ten piecyk i przepalmy tego żelaza, chociaż trzy, chociaż trzy żelaza, żebym przepalił, a ja w tym czasie, słuchajcie, będę musiał... Nie! Nie, to ci... Dobrze, jest piec przeżył, najważniejsze, że mam dalej ten piec. Dobra, trudno, słuchajcie, straciłem trochę życia, ale przynajmniej... O nie, straciłem też łopatę, halo, dawaj, rób mi łopatę kamienną chociaż, to ona już będzie lepsza, szybciej będzie mi kopała to wszystko. Gdzie jest lawa, słuchajcie? Na razie chyba mam spokój, chyba nie jest aż tak źle. Lawa jeszcze troszkę czasu nam tutaj daje, żebyśmy mogli <laughs> przetrwać. Ale słuchajcie, już większość rzeczy została i tak pochłonięta. Tam do góry musimy jak na maksa w ogóle wejść. Mam nadzieję, że to zbyt szybko się nie zakończy przede wszystkim, słuchajcie, że troszkę czasu jednak będziemy mieli na to wszystko, żeby coś tutaj przygotować. No i chociażby szansę na to, żeby do tego portalu wejść, no nie? Go odpalić. Cokolwiek. No dobra, tylko ta lawa nieubłaganie szybko leci. Okej, weźmy to żelazo, zróbmy sobie od razu kilof żelazny, będziemy mogli diamenty wykopać, no nie? Coś jeszcze mogę sobie stąd wziąć? Tak, weźmy to całe, weźmy sobie ten piecyk i idziemy dalej, bo mam dosyć dużo bloków ziemi, to możemy po prostu się stąd wydostać. Weźmy sobie jeszcze workbench. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego jeszcze nie zrobiłem sobie siekiery i mówię to niszcząc workbench, który mi się przydałby mi się do tego. Dobra, idziemy tam na górę, słuchajcie, tam na szczyt. Mm, wydaje mi się, że to już będzie dużo czasu dla nas, żeśmy coś przygotowali i mam nadzieję, że znajdę ten spawner, słuchajcie, gdzieś tam u góry, bo on gdzieś tutaj lata, kurczę, znaczy lata, gdzieś po prostu jest umiejscowie. No czy ty jesteś normalny? No nie! No nie! No wypadł! Nie wolno ci tak robić! Nie możesz po prostu! No nie! <laughs> Jaki przypał!
Jaki przypał! Tylko nie to! Może nie zrzucajcie mnie, jak ja chcę to przetrwać, halo! Skąd te moby się tutaj biorą? Przecież one nie mają prawa bytu tutaj! Kto je tutaj wpuścił w ogóle? Halo, jakby lawa nie była wystarczającym wyzwaniem dla mnie na ten moment. Dobra, na samą górę, słuchajcie, na samą górę. Będziemy mieć tam mega dużo czasu na przygotowanie się. Ja muszę jakieś żarcie w ogóle zdobyć. Mam tylko dwa i pół serca. No tak się podpalę, to i tak będzie słabo. Dobra, weźmy sobie, zróbmy tak. Czy ja dam radę tak wejść do góry tutaj gdzieś? Słuchajcie, jest tutaj możliwość taka. Jakąś świnkę, cokolwiek, jakby mi... To jest spa... No nie, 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 ja mam tylko dwa serca, nie mogę tam wchodzić! Dobra, i jest świnka, słuchajcie, mamy świnkę, bylebyś nie spadła, świnko, proszę cię. Nie spadnij, to jest bariera. Bo ona mi, nie wiem, czy ona nie, nie, nie będzie zabierała mi, słuchajcie, tego yy, życia, jeżeli przez nią przejdę. Jeszcze nigdy do bariery nawet nie podchodziłem w zasadzie, także nie chcę próbować z tymi dwoma sercami. Dobra, dawaj mięso, bo nie mam czasu. Na faście, na faście. Znaczy teraz już jest trochę lżej, mi się wydaje, bo jednak ta lawa jest dosyć nisko, więc troszkę tego czasu będzie. Słuchajcie, gdzie jest lawa na ten moment? Gdzie my ją w ogóle mamy? O panie, ile ja czasu mam! Ej, może faktycznie uda mi się coś sobie ogarnąć, słuchajcie, z tymi oczami. Poszukamy, zaraz poszukamy tej skrzynki, bo to też jest mega ważne, żebym, kurczę, ją gdzieś tutaj zlokalizował. Dobra, weźmy ten workbench, przygotujmy sobie przy okazji, jak już mam tyle rzeczy, łop, siekiera by się przydała. Siekiera, siekiera, dawaj mi to mięsko, od razu niech to mi się to przepali. Ja przygotuję sobie miecz, żeby w razie czego z tymi mobami tutaj walczyć. Jak już tyle żelaza chociaż mam, że dawaj tutaj, yy, tutaj. Słuchajcie, to co tutaj mam, to starczy mi tylko i wyłącznie, kurczę, na siekierę, nie będę miał na łopatę. Ale trudno, no nic nie zrobię. Nabiorę sobie przy okazji już teraz ziemi, żeby miał na potem. Nawet nie ma czasu, żeby tutaj gdzieś cięcia porobić, słuchajcie, to nawet nie mam czasu, żeby mówić wolniej. <laughs> Dobra, jak tak by się tej ziemi przydał. Dobra, gdzie w tym momencie jest w ogóle lawa, słuchajcie? Jak to się tutaj prezentuje? Gdzie my? Dobra, lawa na razie jest daleko, jest spokój, mogę delikatnie sobie odsapnąć. Nawet oddech wziąć głębszy, bo faktycznie jak tak za szybko mówię, to mi się słabo robi, nie wiem dlaczego. Dobra, mamy wszystko, słuchajcie, możemy zrobić sobie w końcu siekierę tak jak chciałem. Siekiera, siekiera, świetnie. No i dobra, bym musiał teraz przede wszystkim znaleźć sobie żelazo kolejne. Nie wiem, czy tam do góry po prostu nie wejdziemy. Żarcie niech się przepala, a ja... Nie no, obejdę sobie to dookoła, słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy gdzieś tutaj jeszcze nie będzie. Okej, świnka jeszcze jest jedna. Mamy lapis, ale lapis no nie przyda mi się w ogóle na ten moment. Mm, <laughs> tam nawet mamy biom, słuchajcie, yy, dżunglowy. Fajnie. Ej, fajnie jakbym chociaż diamenty znalazł, żebym taki, wiecie, achievement sobie ogarnął. Okej. Tu są endermany! Ej, uda się, słuchajcie, mam spawner endermanów! Jest szansa, że się uda! O nie, to ci... Idealnie. Dobra, niech się to tworzy. Dlaczego te endermany nie chcą się tutaj respić? Lecę po mięso, słuchajcie. Ej, może się uda. Bo gdzieś tutaj wysoko, z czego kojarzę, też powinien być spawner blazów, więc kurde, tylko jedenaście ok potrzebujemy. Ale byłoby kozacko, jakby udało mi się to... <gasps> Czemu wy stamtąd wychodzicie? Gałgany jedne! Zwracać z powrotem, bo nie wiem, jak z wami walczyć. Halo! Dobra, weźmy, zaklejmy tutaj wyjście, żeby nie mogli stąd wychodzić. Czy ja w ogóle... Nie, no nie, nie mam nawet... Okej, mamy jednego endermana. Gdzie ty jesteś? Dobra. Chodź tutaj, stary. Dawaj, dawaj, dawaj. Oczy potrzebuję.
Dobra, muszę tak tutaj stać, bo nic innego nie zrobię, nie wymyślę. Okej, jest jedno oko. Słuchajcie, musimy zrobić takie coś tutaj, bo nie damy sobie rady z nimi. Dobra. I teraz tak, mięsko zjedz i kopiemy dalej. Byle ta lawa mi zaraz sobie nie podeszła gdzieś wyżej. Chodź, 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 stary, chodź, dawaj, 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 bo potrzebuję oczy jak najszybciej. Ale jest, słuchajcie, wyzwanie, fajnie. No ale on ok mi nie chce dać, no a lawa jest coraz wyżej. Ja zaraz będę musiał stąd uciekać, ja w życiu jedenaście ok nie zdobędę, no. Zmarnowałem zbyt dużo czasu na samym początku, bo nie wiedziałem, że taki spawner tutaj będzie. Kurczę. Czyli jest szansa, żeby to przejść, <laughs> ale raczej nie w moim przypadku. Źle to, źle to w ogóle rozpocząłem. Nie, nie wiem, czy tutaj w ogóle siedzieć, słuchajcie, bo to... No nie, no też lawa będzie za moment u mnie już tutaj. Bez sensu, słuchajcie, bez sensu totalnie. Dobra, ja muszę jak najszybciej do góry się, słuchajcie, dostać jeszcze wyżej, na sam szczyt tego, bo nic z tego nie wyjdzie. Nie dam rady przeżyć tutaj zbyt długo, no. Dobra, tak na faście tutaj do góry, na to miejsce. Okej, czy coś tutaj w ogóle znajdę? Poza świnką! Dobra, mam oko Endermana, mogę za pomocą niego się przenieść, tylko czy ja trafię, słuchajcie, w ogóle? Gdzieś jak najwyżej. To jest najwyższy punkt, jaki tylko jest, także spróbujmy rzucić? Wow! Jaki farciarz ze mnie! Dobra, słuchajcie, chociaż będę miał achievement, jeżeli zdobędę diamenty. To jest zawsze coś, słuchajcie. Chociaż jakieś osiągnięcie. Dobra, przeżyję troszkę dłużej. Kozacko, ale no tutaj coraz bliżej to wszystko jest. No szkoda, słuchajcie, że niestety, ale nie udało mi się wcześniej znaleźć tego spawnera, bo bym, kurczę, dał radę to zrobić. Dali radę ogarnąć sobie ten spawner i uciec do endu, a w ten sposób tam chyba w ogóle nie powinna się lawa podnosić. Jeżeli tam się podnosi, to już nie wiem, jak tam wygląda rozgrywka, nie? <laughs> To może być totalnie grubo. Słuchajcie, to i tak jest delikatnie uproszczony tryb, bo jest jeszcze bardziej hardkorowa wersja, bo jest wersja trzysekundowa. Co trzy sekundy rośnie poziom, nie? Także to i tak jest spoko. Dobra, słuchajcie, w którym miejscu tutaj był spawner, yy, tam był spawner Endermanów, a spawner Blazów? Nie ma spawnera Blaze. Także nawet jakbym tam został, to i tak mi nic to chyba nie dało, słuchajcie. Czy gdzieś tutaj jest? Tam coś jest, słuchajcie, idziemy tam. Zobaczymy, co tam jest, chociaż ten kawałek bym się przeniósł, jeżeli dam radę w ogóle zdążyć to zrobić. Ja będę czas sobie liczył, słuchajcie, ile mniej więcej udało mi się tutaj przetrwać. Mm, było mega istotne, nie? Ile mi się udało i wtedy, żebyście mogli też pisać swoje, słuchajcie, tutaj <clears throat> czasy. Ile czasu udało wam się ogarnąć naj, najkrócej, najkrócej, o, w sensie. Chyba że po prostu uciec stąd poprzez przejście przez endy, przez, no, przez ten portal do endu. Dobra, czy coś tutaj jest? Co tam w ogóle się spawnowało, słuchajcie? Czy tutaj były te, te, te blazy, czy coś innego tam było? No nie widzę jeszcze, jeszcze kawaluntek, no, halo! Tak, tam są blazy, słuchajcie, także tam jest jedno miejsce, tutaj jest drugie, także no ułatwienie już dla was, jak będziecie sobie grali. Jest to wszystko dosyć wysoko, więc czas by był na to, żeby to ogarnąć. Niestety chyba już nie dam rady za bardzo. Wejdźmy chociaż tam na ten wyższy poziom, czy ja, uda mi się tam, czy ja zdążę w ogóle tam dojść, słuchajcie, do tego portalu, chociaż. Będzie najwyższy punkt, jaki chyba mogę tutaj zaliczyć, więc wyżej nie dam rady. No ja tylko zaraz mi się łopata skończy i nic z tego nie będzie, bo nie nazbiorę więcej ziemi. Kurde, zmarnowałem ziemię, jaką miałem, tylko po to, żeby zobaczyć, <laughs> czy jaki tam spawner się znajduje. Dobra, idziemy w tą stronę. Dobra, do góry dawaj od razu. Najpierw do góry, potem może jakoś się uda mi przenieść już, albo doskoczyć, chociaż nie wiem, nie mam pojęcia, jak to zrobię. Dobra, tutaj i dawaj w tą stronę. Chyba że jest odpalone, ale ono nie, nie, nie powinien być raczej odpalony sam z siebie.
Tak coś mi się wydaje. Ej, tam też coś jest? A nie, to jest tamten chyba spawner, co był. Nie wiem, czy to ten sam, czy inny. No nic, słuchajcie, no niestety, no nie uda mi się tego zrobić, bo nie mam głupich ok! Nie zdążyłem tego zrobić! Lawa jest coraz wyżej. Jedyne, co mi się udało ogarnąć do ten moment, to że mam diamenty i tam jakiś żelazny set. Chociaż tyle, choć nawet żarcie mi się na ten moment już skończyło. Już dużo rzeczy na tym świecie nie zostało. Jedynie kto ze mną jest, to pani Kura, która się tam znajduje. Tylko nie wiem, ile pani Kura da jeszcze radę wytrzymać. Pani Kuro, wierzę w panią, że pani ucieknie. Do góry, choć czemu ona stoi, słuchajcie, bo ona stoi jeszcze niżej, ona mogłaby delikatnie wyżej podejść. <laughs> Może by przetrwała cały ten nalew wody. Znaczy, wody, lawy. Dasz radę, Kuro, czy będziesz stała tak, jak, jak wyryta? Ej, teraz ten poziom ja... Pani Kury niestety już z nami nie ma. Niby mógłbym sobie jeszcze w ten sposób... Aha, już wyżej nie wejdę, <laughs> już mi się blokuje, ściana jest tutaj. No nie udało mi się, słuchajcie, niestety tego przetrwać, także no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Mam nadzieję, słuchajcie, że odcinek wam się spodobał, mimo wszystko. Mam także nadzieję, że sami spróbujecie tutaj przetrwać, bądź w ogóle uciec. Także co, zostawicie łapeczki w górę, wpadajcie na Instagrama, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, kliknijcie sobie dzwoneczek, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, siemanko, cześć, pa pa! A ja najprawdopodobniej już się palę. No właśnie.